Co tam znalazłeś?
Na pewno nie ma tam żadnego mostu. Ale na szczycie tej stożkowatej budowli, zaraz pod wieżą, jest jakaś studnia. Było w niej coś magicznego. Lśniła jakąś niebieską poświatą, yy, więc wolałem nie podlatywać bliżej. Kto wie, gdzie bym znowu wylądował.
To musi być studnia stworzenia!
W takim razie może by tak nam stworzyła most, co? <laughs> Zaraz padnę! <laughs> Nie wytrzymam! <laughs>
Strasznie łatwo cię rozbawić.
Mam mózg dziesięć razy mniejszy od twojego. Czego się po mnie spodziewałaś?
A może w tym, co mówisz, coś jest? Może studnia stworzenia mogłaby nam jakoś pomóc?
Nie, no to był tylko żart.
Wiem, ale z drugiej strony...
Hmm.
Dzięki, Kruku.
Aha.
Mhm. Z drugiej strony może tam trzeba wrzucić dysk. Hmm. <laughs> Nie, to był tylko mój pomysł widocznie. Słaby pomysł. Hmm. A może do kanionu trzeba wrzucić? Może jeszcze raz poleć?
Mógłbyś przynieść mi trochę wody ze studni stworzenia?
Co? Zwariowałaś? Niby jak mam ci przynieść wodę? O nie. Nie, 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 nie. Nie. Za nic tego nie zrobię.
Daj spokój. Twój dziób świetnie się do tego nadaje. Nie potrzebuję tej wody dużo, tylko postaraj się jej nie połknąć.
Hej, hej. Nie wątpię, że magia ma swoje dobre strony. Można od czasu do czasu poczarować panienki, ale wziąć magiczną wodę do dzioba? Nie, nie, nie. Za nic w świecie. A co będzie, jak ją połknę? W najlepszym wypadku wybuchnę albo coś takiego. A w najgorszym? Hmm, słyszałem różne historie i żadna dobrze się nie kończyła. Magia to nie zabawa. Magii się nie pije.
Proszę, mamy coraz mniej czasu, a stawką w tej grze jest los równowagi. Musisz mi pomóc, nie chcesz być bohaterem?
Bohaterem? No pewnie. Frajerem? Na pewno nie. A niech to wszystko szlag. Zgoda. Zgoda. Rzucę wyzwanie losowi i zaryzykuję śmierć przez zatrucie magią. Jeśli
Jeśli co?
Jeśli obiecasz, że przez najbliższy rok będziesz mnie iskała.
Przez rok, więc honor i chwała nic dla ciebie nie znaczą.
Na pewno nie tyle, co porządne odpchlenie.
Zgoda, umowa stoi. A teraz leć! Jak ci poszło? Co masz z nią zrobić? Nie mogę jej od ciebie wziąć, więc to ty będziesz musiał zrobić z nią to, co trzeba. Zaraz, zaraz, niech pomyślę.
No, trzymaj tę wodę. Może pogadamy z nim jeszcze?
Nie teraz, kiedy ma w dziobie pełno wody. Porozlewaj ją tylko w koło.
Hmm.
Przepraszam, dłużej już jej nie mogłem utrzymać.
O nie.
Dzięki, Kruku.
Aha!
Czyli jeszcze raz.
Potrzebujemy jeszcze trochę wody ze studni stworzenia.
No pewnie, i kto ma ją przynieść? Kruk! A któż by?
Dobra, przyspieszymy cię.
Wszystko w porządku? Gdzie by tu można użyć tej wody?
No jak to gdzie?
On już ma w dziobie pełno wody.
<laughs> Na nicości.
Mam pomysł! Powiedziałeś, że tam na dole nic nie ma, tak? Woda, którą trzymasz w dziobie, to magiczna woda ze studni tworzenia. A co się stanie, jeśli dodamy magię tworzenia do niczego? Coś, prawda? A coś to już lepiej niż nic. Poleć tam na dół i wypluj tę wodę w nicość, a potem od razu wracaj. Coś się musi stać, jestem tego pewna. Tylko nie do końca wiem co.
No i powstaje nam most. I to jaki ładny, taki poskręcany.
A, Wow! To już coś, ale co? Gdzie jest kruk? Kruku? Kruku! Kruku! Błagam, gdziekolwiek jest, niech nic mu się nie stanie.
No, kruk gdzieś zaginął. Dalej musimy iść sami ponownie.
To studnia stworzenia.
Dobra, idziemy. No i jesteśmy na górze.
Trzeba było przebyć długą drogę, żeby się tu dostać, ale wreszcie dotarłam do końca. Teraz muszę tylko wpaść na to, w jaki sposób dostać się do wieży. Myślałam, że już przeszłam trzy próby, a tu jeszcze to. Pewnie nie będzie łatwo.
No jak dla mnie trzeba tu włożyć ten dysk, ale może coś więcej. Zobaczymy.
To pewnie musi być studnia stworzenia. Wcale nie jest tak nadzwyczajna, jak się spodziewałam. To studnia stworzenia. To studnia stworzenia. Jest bardzo głęboka, bardzo czysta, no i oczywiście magiczna.
Jakby coś dziwnego w niej pływało.
To studnia stworzenia.
Okej. Okay. Nie to. To wrzućmy. Hmm. Studnia nam chyba chce przybić piątkę. Hmm. Długo nie było wpisu do pamiętniku. Ciekawe.
Woda uformowała się na kształt ręki.
Dzięki Bogu, że przyszedłeś. Myślałam, że już po tobie.
Moja ścieżka była inna niż twoja. Ty musiałaś poddać się trzem próbom.
Dobrze, że mnie ostrzegłeś. To miejsce wygląda jak jakiś freudowski koszmar. Pierwszy psycholog, który zacznie tu organizować wycieczki, zbije fortunę. To się dopiero nazywa terapia wstrząsowa.
To święte miejsce. Tylko wybrańcy mogą dojść aż tutaj.
Ale dlaczego studnia stworzenia nie zareagowała na moją rękę? Przecież przeszłam wszystkie próby.
To dziwne. Masz być trzynastym strażnikiem, prawda? Równowaga cię wybrała. Twoja ręka powinna była otworzyć wieżę, tak jak ja to zrobiłem.
Dlaczego tobie się to udało?
Choć opuściłem wieżę, to ciągle jestem strażnikiem i będę nim aż do czasu, kiedy przejdziesz przez rytuał i zajmiesz moje miejsce. Uważaj. Chyba coś się zaczyna dziać. Wieża nas wciąga.
<laughs> Mamy jakiegoś dodatkowego pasażera na dole. Znowu.
Nigdy nie myślałem, że znowu zobaczę to miejsce.
O, zimno tu. Zawsze tu było tak zimno?
Nie wiem. Kiedy byłem tu ostatnim razem, niewiele czułem.
W każdym razie ja zaraz tu zamarznę.
Spędziłem w tej wieży ponad tysiąc lat, a mimo to nie pamiętam, żebym kiedyś czuł zimno czy ciepło. Kiedy się jest strażnikiem, ważna jest tylko równowaga i obowiązek wobec niej.
Nic nie czułeś?
Nie ma miejsca na uczucia. One szkodzą równowadze. Byłem przewodnikiem pomiędzy magią i logiką, pomiędzy chaosem i porządkiem. Musiałem być czysty.
To musiało być straszne.
Nigdy w ten sposób do tego nie podchodziłem. Byłem szczęśliwy na tyle, na ile można być szczęśliwym. Aż do samego końca, kiedy stałem się niespokojny.
To wtedy opuściłeś wieżę?
Nie miałem wyboru. Równowaga tak mi nakazała. Zanieczyszczałem to, co przeze mnie płynęło i nadszedł czas, żeby ktoś mnie zastąpił.
Więc teraz moja kolej, żeby zostać strażnikiem.
Boisz się?
Nigdy w życiu się tak nie bałam. Tysiąc lat. Kiedy skończę, nic już nie będzie. Moich przyjaciół, rodziny. Świat zmieni się pewnie nie do poznania.
Wiem, April, sam to przeżyłem. Kiedy powróciłem do Stark, nie mogłem uwierzyć, że wszystko to, co kiedyś znałem, całe życie, które pamiętałem tak dobrze, jakby to było wczoraj, wszystko, wszystko zniknęło. Byłem zagubiony, samotny, umierałem, aż agenci awangardy znaleźli mnie na ulicy i uwięzili. Wstyd przyznać, ale to była ulga. Karmili mnie, miałem wygodne miejsce do spania. Nie dziwię się, że się boisz, ale pomyśl o tym, że twoja ofiara będzie zbawieniem ludzkości obu światów. Czy jest coś lepszego? Czy jest jakaś większa nagroda niż to, że możesz czuć się jak Bóg?
Uwierz mi, nie zależy mi na tej nagrodzie. Gdyby tylko dało się tego uniknąć, zrobiłabym to bez chwili zastanowienia. Ale nie mam zamiaru uciekać przed odpowiedzialnością. Jeśli takie jest moje przeznaczenie, muszę je przyjąć.
To dobrze. Źle by było, gdyby ci nie zależało na uczuciach, ale ty zgadzasz się na ich utratę w obliczu swojego strachu.
Więc co teraz? Co mam zrobić?
Podejdź do dysku. Jeśli jesteś nowym strażnikiem, wieża cię przyjmie.
No cóż, niech tak będzie. To tylko tysiąc lat. I co? Nic się nie dzieje.
Masz rację. W takim razie moje podejrzenia się sprawdziły.
Co? Jakie podejrzenia?
Że nie zostałaś wybrana, żeby zająć moje miejsce w wieży. Nie jesteś trzynastym strażnikiem.
Ale jeśli nie ja, to...
Myślę, że potrafię odpowiedzieć na to pytanie, panno Ryan.
Ty! Jak, jak się tu dostałeś?
Chyba nie myślisz, że twoje gierki na stacji orbitalnej mogły kogoś zmylić? No, może poza tymi tępymi strażnikami. To zastanawiające, że pan McAllen, będąc wielkim wizjonerem, nie znał się jednak na ludzkiej naturze i otaczał się takimi bezmózgimi tępakami.
Może dlatego, że nie był człowiekiem.
Naprawdę to by dużo tłumaczyło. Ale jeśli nie był człowiekiem, to kim był?
Więc nie wiedziałeś? Był twoim szefem, a ty nie miałeś pojęcia, dla kogo pracujesz? To żałosne.
Nie żartuj sobie ze mnie, mała. Tylko sobie ze mnie nie żartuj. Ja... Ja nie... Nie wiem, co mnie naszło. Przeważnie nie unoszę się gniewem. Prawdę mówiąc, zazwyczaj po prostu mi to nie wychodzi. To pewnie przez to miejsce. Dziwnie się czuję, jakby coś mnie wołało. Co mi robicie?
Nie wiem, o czym mówisz.
Nieważne. Jakoś sobie z tym poradzę. Strasznie tu gorąco. Nie czujecie tego?
Ja tu prawie zamarzam. Może powinieneś się na chwilę położyć.
<laughs> Może to ty powinnaś się położyć? Ja mam powód, żeby tu być, a ty nie? Przecież odpadłaś już z tego wyścigu, prawda?
Może i nie zostanę nowym strażnikiem, ale tobie też się to nie uda. Równowaga nigdy cię nie zaakceptuje.
Nie bądź taka pewna, April. Tak masz na imię, prawda? April?
Tak?
Zostanę strażnikiem. Równowaga nie będzie miała innego wyboru. Zwłaszcza kiedy nie będzie już ciebie ani poprzedniego strażnika. A ja... Ja... Ktoś tu jest. Prawda? Ktoś mnie woła.
Ktoś? Nie. Nie. Tylko nie to. Przyniosłaś to tutaj? Ty pieprzona suko!
Stój!
No i mamy Gordona, się za nami tutaj przywlekł. <clears throat> No i my wiemy o nim już od dawna, że on został przez awangardę rozdzielony na dwie części. Tutaj ta część, którą poznaliśmy do tej pory, to była ta część czysto logiczna, a ta część chaotyczno-emocjonalna to wir chaosu, jego druga połowa, jak powiedział Cortez niedawno. A wir chaosu mamy ze sobą w talizmanie równowagi. Jesteśmy w stanie połączyć Gordona w jedność i zobaczymy za chwilę, jak to wpłynie na jego osobowość.
Adrian nie będzie mógł odpierać ataków Gordona w nieskończoność.
No, a chcę się tylko rozejrzeć.
Gordon jest silniejszy. Wygra, jeśli czegoś nie zrobię. To duży dysk, wokół którego znajduje się okrąg złożony z dwóch kamiennych węży gryzących sobie nawzajem ogony. Jeden z nich prawie zupełnie połknął drugiego. To duży dysk.
Hmm.
To nie jest okno. Bardziej przypomina lustro albo portal okryty niebieską mgiełką i ozdobiony wizerunkiem płonącego oka. To nie jest oko.
Okej.
To głowa smoka.
No, fajne miejsce. Dobra, kończymy tę akcję. Czas połączyć Gordona w jedną, w jedną istotę.
Nie! Nie zbliżaj się do mnie! Nie! Nie!
Co mu się stało?
Znowu żyję. Przywróciłaś mnie do życia.
Ja? Masz jakiś dziwny głos. Dobrze się czujesz?
Tym razem to mój głos. I czuję się lepiej niż kiedykolwiek, April. Znowu jestem normalny.
Więc to zadziałało. Dwie połówki się połączyły.
Magia i logika.
Porządek i chaos. Jestem teraz w równowadze. Jestem równowagą. Co za wspaniałe uczucie. Przepraszam za to, co ci zrobiłem, April, i ciebie, Adrianie, też. Przepraszam za... za wszystko.
To nie byłeś ty. W każdym razie nie cały ty.
To... to byłem ja, ale błądziłem. Szkoda, że nie mogę naprawić zła, które wyrządziłem w obu światach jako Gordon Holloway i wir chaosu. Ale nie mogę cofnąć czasu. Mogę natomiast zadbać, żeby już nigdy nie doszło do czegoś takiego. A jedynym sposobem, żeby to zrobić, jest przejęcie funkcji strażnika.
Ty? Strażnikiem?
To moje przeznaczenie, April, a nie twoje. Urodziłem się, żeby zostać strażnikiem. I chociaż awangarda robiła wszystko, by do tego nie dopuścić, nie udało się im. A teraz jestem gotowy. Dzięki tobie.
A co się stanie ze mną? Jeśli ja nie zostanę strażnikiem, to... To kim ja jestem?
Nie mogę ci odpowiedzieć na to pytanie, April. Sama musisz sobie odpowiedzieć, ale myślę, że ciągle jesteś kimś ważnym dla wszechświata. Ale inaczej niż to sobie wyobrażałaś.
On mówi prawdę, April. Ma zostać strażnikiem. To zawsze było jego przeznaczeniem, choć awangarda starała się do tego nie dopuścić. Zaczniemy teraz zmianę warty, Gordonie. A tobie, April, dziękuję. Dziękuję za twoje poświęcenie, za odwagę, za uprzejmość.
Dobra, przestań, czuję się coraz bardziej zakłopotana. Zrobiłam tylko to, co powinnam.
Ale o wiele więcej niż zrobiłby ktokolwiek inny na twoim miejscu. Ludzie nie zapomną o twojej podróży. Będą o niej opowiadać swoim dzieciom i wnukom.
W tym momencie interesuje mnie tylko to, co się teraz ze mną stanie. Więc gdzie mam iść? Gdzie mogę się udać?
Sama musisz dokonać wyboru. Ale nie bój się. Świat cię więcej nie skrzywdzi.
Jak mogę wrócić do Stark? Albo do Arkadii?
Idź. Idź, aż wyjdziesz na zewnątrz, a potem idź dalej. To proste. Dojdziesz tam, gdzie będziesz chciała.
W takim razie żegnajcie.
Może jeszcze się kiedyś spotkamy?
Czemu nie? Ale teraz macie ważną rzecz do zrobienia. Nie będę was zatrzymywała.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia. Więc to już koniec. Śmieszne, ale jest mi wręcz smutno. Pomimo wszystkiego, przez co przeszłam, chyba będzie mi tej przygody brakowało. Bo niby co mam teraz zrobić? Wrócić do szkoły? Jakby nic się nie stało? Jakbym była zwykłą dziewczyną? Do domu daleka droga, więc pewnie coś wymyślę, zanim tam dojdę. Gdziekolwiek to tam jest.
Hej! Hej, hej! April, czekaj! Gdzie idziesz? Czekaj, czekaj! Nie zostawiaj mnie tutaj!
O, kruk się znalazł.